Witajcie, tutaj KokoBoss. Dzisiaj znowu gramy w Lola. I ponownie gramy Irelią. Jestem w drużynie wraz z Garenem, Ziggsem, Jaxem i Pantheonem. Gram przeciw Zedowi, Quinnowi, Ziggsowi, Katarinie i Sivirowi. Gramy na Summoner's Rift 5 na 5. Jestem nowy. <laughs> Tak sobie mówię, żeby wam jeszcze tutaj wszystko przedstawić. Ale teraz już tak tutaj bardziej na luzie. Idę na topa, tak się mówiło, tak jak ostatnio. Wybaczcie, że nie będzie za ten ostatni filmik, który wrzuciłem, że końcówka mi się obcięła, gdyż zatrzymałam nagrywanie i potem po prostu usunęłam tutaj skróty i zły klawisz przycisnąłem i się usunęło. Ta druga część, którą miałam potem to zmontować. Wybaczcie, naprawdę, to już się raczej nigdy nie powtórzy. Nie zdziwcie się, jeżeli to nie będzie już taka dobra gra jak ostatnio, bo <laughs> różnie to bywa. Czasami są jakieś nubki w ich teamie, no czasami są jakieś koksy, co grają 24 godziny na dobę, czyli ciągle. Tutaj jeszcze jedna osoba ma 83%. No i na pewno zaraz będziemy tutaj grali. Bardzo tam grę polubiłem, nie wiem czemu, ale ona strasznie uzależnia. Można wczuć się naprawdę jak w prawdziwego herosa. Fajna gra, polecam. No i mówię, że będzie na pewno jeszcze więcej filmów. Jeżeli odcinek się podobał, to polajkuj mój filmik. Jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, to zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli masz jakieś pytanie, pisz w komentarzu bądź na prywatnej wiadomości. No i jeżeli masz jakieś sugestie dotyczące tego filmu, to wpisz pod komentarzem. Oczywiście do tego filmu, nie? <laughs> Dobra, on już ma 88%. 95, 6, 7, 8, 9. Stówka, dobra. Lecimy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Czy wygramy, czy przegramy.
Gramy.
Prowadzi nas sprawiedliwość.
I lecimy na topa. Sobie ulepszę teleportację, bo to jest dobre.
Prawdziwej woli nie można pokonać.
I pójdę na razie tutaj do krzaczków, w którym mam kamuflaż.
Witaj w Summoner's Rift.
Obyśmy nie mieli jakiegoś awka, bo to strasznie denerwuje, kiedy cały team próbuje wygrać, a jedna osoba no, tylko stoi i potem tak dostanie bana za to, że była awkiem.
Precyzyjnie.
Idę do środka. Zaczaimy się na naszego przeciwnika. Widziałam ciebie, kolego.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Ostrożnie.
Pierwsza krew.
No i jak zwykle byłem w asyście, niestety.
Zostałeś pokonany.
No ale cóż. Pierwszy dead, ale też asysta jest.
Pojawiły się stwory.
Więc nie ma się za co użalać. Teraz obiecuję, <clears throat> no i sorry, że w następnym odcinku
Przeciwnik pokonany.
Nie upadł.
będę grał klasą, jaką jest Garen, tak. Jest to klasa, która walczy wręcz.
Nie zawaham się.
I jeszcze mam ogarnęłam z nami te skille tutaj. Jest fajna postać, naprawdę.
Nie ma odwrotu. Wydłub im oczy. Naprzód.
Przeciwnik pokonany.
Awansowaliśmy na następny poziom.
Na nich walor. Precyzyjnie.
Użyję miksturę.
Nie zawaham się.
<clears throat>
Wydłub im oczy.
Zostałeś pokonany.
No kurde. Nie idzie mi. No ale są też lepsze, jak i gorsze chwile. Sobie tutaj wpiszę może coś dobrego. Kosa statika, dobra. Jak do tego dotrzeć?
Przeciwnik pokonany.
Trzeba mieć... Dobra, krytyki. Spoczko. Ulepszamy. <clears throat> I idziemy ponownie w bój. W bój, sorry.
Tędy.
Mam nadzieję, że odcinek będzie się podobał. Jak już wspomniałam, łapkujcie, <laughs> bo to bardzo pomaga naprawdę. To jest takie przyjemne. Jakby było 10 łapek w górę, 0 w dół, to jest super przyjemność. Wtedy naprawdę można sobie fajnie pograć.
Seryjny zabójca.
Aniołowie nie upadną. Ściąć ich!
Przeciwnik pokonany.
No i w asyście ponownie zabiłem
Przeciwnik pokonany.
tą osobę tutaj.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Koniec tego dobrego.
No i niestety umarliśmy.
Wróg sieje spustoszenie.
Ale tamta osoba miała bardzo mało życia. Trudno. Niepotrzebnie się pchałem na sam przód. Pójdę teraz na środek.
Prawdziwej można dokonać.
Tam panuje Ziggs, jak widzę. Na 5. levelu. Na dole jest Katarina. Na trzecim levelu, jest na trzecim, dobra.
Zdecydowanie.
Pójdę w środek, pomogę temu naszemu Ziggsowi. Może uda nam się go pokonać.
Nie zawaham się. Prawdziwej woli nie można pokonać.
Przeciwnik pokonany.
Tędy.
Podpaliłem go. Dzięki mojemu darmowemu czaru.
Naprzód.
Awansowaliśmy ponownie.
Koniec serii.
Prowadzi nas sprawiedliwość.
Tam się męczę z tym Ziggsem.
Spustoszenie! Koniec serii.
Nie przeżyją.
Zostałeś pokonany.
Dobra. Udało nam się zabić tego Ziggsa.
Przeciwnik pokonany.
Ale mam dużo deadów.
Seryjny zabójca.
No, ciężko mi idzie. No ale mówiłem na początku filmu, że raz może pójść mi lepiej, a raz gorzej. Coś w shopie możemy kupić? Możemy kupić to i to możemy kupić.
Ionia.
Niedługo kosa statika będzie. Pójdę na topa, bo tutaj ktoś prosił o moją pomoc.
Zdecydowanie.
Ale mam dużo asyst. O, ten nie Jax też ma 3-0-3. Ma tyle samo asyst co ja, ale też ma 3 zabójstwa i 0 śmierci. No, trochę jest lepszy ode mnie.
Zdecydowanie.
Sojusznik pokonany.
Ściąć ich.
Zaraz szósty level będzie ulta.
Spustoszenie.
Ostrożnie.
Tutaj do mnie pisze, ale ja mam go gdzieś, w ogóle mam...
Koniec.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, byłem chociaż przy tym, więc dostaję punkty, czyli w tym momencie ultę.
Prowadzi nas sprawiedliwość.
To jest nasza baza, tak, to jest nasza baza.
Przeciwnik pokonany.
Oberwałam z wieży.
Nie mogę.
Przeciwnik pokonany.
Czekaj, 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 ja tutaj pokryję. Ta ulta, jak widzicie, strzela ostrzami. To się nazywa, jak już wam chyba w pierwszym odcinku mówiłem, transcendentalne ostrza.
Precyzyjnie.
To jest na dystans. Jak pewnie sami wiecie. Jejku, nawet się wycofać nie można.
Nie zawaham się.
Nie mam za dużo życia, więc pójdę na spawna się uleczyć. Ale naprawdę się strasznie cieszę, że dostałem ten mikrofon. Jestem z niego zadowolony, bardzo go polecam.
Naprzód.
Trzeba go umiejętnie zmontować. Jakby go podsadzić. Nie, to nie jest dobre słowo, można zamiast tego słowa podsadzić, zamiast słowo
Sojusznik pokonany.
ustawić pod siebie. Ten mikrofon naprawdę jest świetny.
Nie do powstrzymania. Koniec serii.
Jeszcze raz na spawna.
Seryjny zabójca. Dwa trupy.
Kupuję kosę statika. No i troszeczkę potions. Dalej.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra.
Prowadzi nas sprawiedliwość.
Many w Irelią się nie opłaca, bo to zażera tylko 70 punktów. Mało zażera, mało <laughs> zażera słowo, mało zabiera punktów many i opłaca się po prostu, nie opłaca się po prostu kupować tych tamtych rzeczy, co tam są.
Zdecydowanie.
Tu widziałam uciekającego Ziggsa.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Precyzyjnie.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, Robal zgładził. Elegancko.
Prawdziwej woli nie można pokonać.
Ja zabiłem dwóch? Nie pokazało się, trudno.
Przeciwnik pokonany.
No, polecam kos statika brać na początek, na nim zbierać. Teraz sobie pozbieramy na co?
No też to co daje. Miecz, pistolet, hextech. Tutaj mnie atakuje.
Udało ci się zabić wroga.
No, ponownie zniszczyłem tą osobę. Aj, ale niestety bomba. Bomby tutaj ładnie podstawił pod moje nogi.
Przeciwnik pokonany.
Kupię wampiryczny kostur. Dobra. No zawsze te ataki i 10% kradzieży życia. Nie wiem dokładnie, czy to jest to, ta kradzież życia, ale chyba, że jak go biję, to jeszcze mu kradnę życie i sam sobie daję. Ale nie jestem pewny, więc nie słuchajcie mnie. 2, 5, 5. <laughs> Jestem z tego zadowolony, szczególnie, że gram piąty dzień, czy szósty, bo ten odcinek jest właśnie po tym pierwszym razu nagrywam, bo tam ten błąd w nagrywaniu fatalny to było.
Seryjny zabójca. Udało ci się zabić wroga.
No i robot zgładził. No, a zużyłem wszystkie możliwe skille, no i została mi połowa many, więc nie wydaje mi się, żeby był jakikolwiek sens kupowania choćby regeneracji, czy podwyższeniu punktu many. Nie mogę się doczekać na następne Post Game Arena. Wiem, że od ostatniego PGA minęło sporo czasu, ale to było naprawdę epickie. Chciało tam się być jak najdłużej. Trochę smutno mi było, kiedy mama do mnie zadzwoniła: Wojtek, wracaj, bo obiad jest i <laughs> będzie kara na komputer przez miesiąc.
Sojusznik pokonany.
To od razu musiałam niestety wracać.
Dwa trupy na koncie wroga.
No ale tak to już jest. Tam jest wieża. Ona ma dużo życia, więc nie będę na razie jej atakował. No i następny poziom biorę sobie tutaj.
Koniec serii.
O, powoli się regeneruje. Każdy z mojej drużyny posiada 9. poziom czy level. A oni mają 6, 8, 10, 7 oraz 7.
Przeciwnik pokonany.
Kupię ten rewolwer, a zaraz kupię ten miecz, pistolet, rewolwer.
Ionia nie upadnie.
Polubiłem tę grę, powiem szczerze. Kiedy grałem w Minecrafta, bardzo nie lubiłem LoLa. Myślałem, że to jest tyle opcji, że minęłoby pół roku, zanim bym nauczył się ogarniać te wszystkie magie. Ja tego nie ogarniałam w ogóle.
Prawdziwej woli.
A teraz nawet polubiłem tą gierkę. Uważam, że jest warta podziwu. I że warto w nią grać.
Ściąć ich.
On tutaj walił nas jakimiś bombami. Nie wiadomo, co to w ogóle jest.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Skampi się w krzakach, on chyba wie, że tutaj jestem.
Przeciwnik pokonany.
No i dzięki, że mnie ten kolega tutaj wydał.
Zdecydowanie.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Aj, padłem niestety, ale zdążyłem zabić tamtą osobę.
Seryjny zabójca.
Czyli 5-6-5. No fajnie, jestem z tego bardzo zadowolony. 5 asyst to ładny wynik. Szczególnie, że te osoby tutaj mają wyniki 1-9, 1-8, 1-3. No ale 5-6 myślę, że nie jest aż taka duża różnica między
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
ilością zabitych ludzi a ilością śmierci. A dawaj, kupię to, kupię to.
Naprzód.
Dobra. Tam jest Queen u nich na górze. Ten chyba jeden z lepszych u nich. Ma tutaj te buty. Nagolniki berserkera, znaczy jeszcze nie nauczyłem się tych nazw na pamięć.
Prowadzi nas sprawiedliwość.
Dopiero jestem w trakcie uczenia.
Przeciwnik pokonany.
Koniec tego dobrego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kiedy dostanę 11 level, będę mógł ulepszyć sobie ultę. Wtedy od razu to oczywiście zrobię. Tutaj ulta jest bardzo dobra. Będą większe obrażenia.
Sojusznik pokonany.
Na razie jest 80, będzie 126.
Tędy.
Czy to było 4?
Egzekucja.
126 obrażeń to zdaje.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, idziemy w dół z moją drużyną tutaj.
Nie ma odwrotu.
No i ulepszymy ultę. No i udało mi się zabić tą osobę.
Udało ci się zabić wroga.
Czyli 6, 6, 5. Tyle samo deadów, co śmierci, ale zawsze te 5 asyst więcej. Z czego jestem zadowolony. 11 level jest gites. Dobra. Kupiliśmy jeszcze sobie Cordela z Bilgewater.
Zdecydowanie.
Wykradanie życia i lepszy atak. 80 punktów mocy. Jest gites, można powiedzieć. Atak 117. Nie najgorzej. No ogólnie jestem zadowolony z tej gry. Szczególnie, że według mojego zdania to my dominujemy. Jest 34 do 17.
Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany.
Ziggs jest bardzo dobrą klasą. Strzela bombkami. No, postanowili się poddać. To ja bardzo dziękuję za ten film. Jeżeli się podobało, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Zwycięstwo!